Serwus! Tutaj Engixo i dzisiaj jak widzicie po tytule jest to Uniwersytecka Dama. I w ogóle <laughs> ja nagrywam odcinek dość dawno, w sensie ja wiem, że minął tydzień dopiero, ale ja się go nagrywałem ponad tydzień temu. Okej, ty uprawiasz jogging. Coś pamiętam, że pod koniec uprawiałeś jogging, <laughs> ale tak to za dużo nie wiem. No, <laughs> już jesteśmy po egzaminach. Czekajcie, czekajcie, tak. Jeżeli nie wiecie, jak to się... Okej, wampir. Jeżeli nie wiecie, jak to się... Jeżeli nie wiecie, jak to się odpala, to Shift i Tab. Jakby ktoś jeszcze tego nie wiedział. Dobra, czekajcie, bo to jest wnękana już po prostu. Ale weź, skończ uprawiać już. Jogging, dobra, skończyłaś? Chyba nie. Ale wróć do domu. Tak. Nie, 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 bo zaraz mi ono tutaj <laughs> na chodniku. I nie tak już zmęczona. W ogóle z tym upadałem. W ogóle raz miałem taką bekę. W sensie, że Simka była pod łóżkiem. I już chciała się upaść. I było takie w ogóle zero logiki, że musiała dosłownie miała krok do łóżka, żeby już się położyć. Ale nie, nie. I po prostu było takie głupie, że ona musiała się więcej ruszyć jakby, żeby upaść, niż pójść do łóżka. I to było w ogóle zero logiki czasami mają simy. Tak. <laughs> Totalnie. Nie, i po prostu mnie to rozbawiło na serio. Tak, po x latach od wejścia tej gry, ale takie małe rzeczy. W ogóle ktoś tak nabrudził ludzie. Syf total. <laughs> Nie, bo to jest jakaś ajaka, a to jest łóżko. Nie. Chociaż drzemi. Już jest drzemi tutaj. A, bo tam ajaka jest na naszym łóżku. Jaka, wiesz co? Jaka, nie wiem. Teleportowa. Okej, wstała. Psst. Dobra. Ty już lecisz tutaj na swoje łóżko. Już trochę dospałaś, już nie mogła dojść do łóżka i musiała tak dospać. Klasyk Simów.
Ale tutaj tak walił brudu. Okej, dobra. A więc widzimy się już z rana, jak już wstanie, chociaż ona wcale nie śpi, bo widzi wszystko. Tak. A więc ja już się chciałem żegnać, tak. W ogóle parę minut filmu. Dobra, żegnam się. Nie. No w sumie teraz się żegnam, bo teraz kiedy to śpi. Albo nie, przyspieszenie. Przyspieszenie będzie lepsze. Okej. Okej, wstawanko. Nie chcę. Ha, <laughs> początek semestru, biedna. W ogóle. Może się nie wyspała, jest głodna. Towarzystwo to się tam napełni. <laughs> W ogóle. Ja dziś sobie tak, że w ogóle zabawa teraz jeszcze. Słabo się zaczyna ten semestr. Nie powinna się proszę wykładać. Co że się spóźniłaś godzinę. To nie dajmy. Aha, idziesz na kolejne. Nie mogę. Nie mogę. Tych mów. Nie, to jest... Jeszcze się spóźni. Okej. Tak. Musi. Ona jest teraz totalnie wykończona. Ona jest na serio wykończona. Ona zjadła, nie wiem, zepsutą pizzę. <laughs> Serio, ona jest już wykończona. Tak na serio. Tak serio, serio. Już nie ma jedzenia. Nie mogę. Dobra. To zjedz sobie tą pastę. Zjedz sobie tą zepsutą pastę. Co tam, że jest zepsuta, jesteś głodna. I oglądaj sobie jakiś film. No. Że pierw się umyj. <laughs> Okej, słuchaj, zjedz sobie zepsutą pastę. Oglądaj sobie z zupią lato, czy loto? Lato. Okej, pogadaj sobie z kimś. Trzy w ogóle rzeczy naraz. Humor.
Tylko jedz przy tym. Ja wiem, że robić trzy czynności na raz, że jest to dość trudne, nie oszukujmy się. Są tajne, tak zachwycenia. Wiesz co? Niedawno, nie pamiętam kiedy, ale niedawno tak waliłam klawiszami. Okej, idź, na razie. Idź, idź. Że po prostu... A, to myślałem, że wegetarianka jedząca mięso. To jest wegetarianką. Nie, nie jest. Wiecie, <laughs> nie, bo ty już wyglądasz tragicznie. Ty już wyglądasz tragicznie. A może to jest tamta blondynka? A nie, to jest Zofia. Okej, wszystkie moje teorie spiskowe. Tylko my jesteśmy na uniwersytecie. Idź pod prysznic. Może podwójnie iść na ten prysznic. Okej, podwójnie poszłaś. Nieważne. Dobra, ale ważne. Prace domowe. I możesz wszystko teraz odrabiać. Poskrobienie stronicy. Dobrze, że w ogóle wzięłaś to, bo tak to byś była zagłodzona. Totalnie. Bo nic dzisiaj nie przynieśli. I pójdzie spać. I radio się zepsuło. Tak. Pewnie przez tańczenie Wladka. Wladek za dużo tańczył i radio się zepsuło. 100% prawda. Uwierzcie mi na słowo. Więc co, moi drodzy, tutaj dopiero co... <laughs> Wiecie, to był ciężki dzień. Będzie tylko odrabiać pracę domową. A może nie.
Ech. A więc co? Czekaj, jeszcze nie będę mówił, bo... Dobra. A więc... W ogóle... Dobra. A więc... Na razie subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. To chyba nie jest odrabianie pracy domowej, a uczenie się. <laughs> Nieważne.